Zna las i wszystkie jego tajemnice, które śledzi od ponad pół wieku. Wydziera je przyrodzie, o której wiedzę gromadził przez całe życie, posługując się nie tylko literaturą. Antoni Wiśniewski nie poprzestał na zdobytym w latach młodości przygotowaniu do zawodu leśnika. Miał zawsze wiele zainteresowań. Tak wiele, że w żadnej dziedzinie, jak mówi, nie stał się wybitnym specjalistą. Nie żałuje tego. Wspólnym mianownikiem rozlicznych jego pasji jest przyroda i to ta najbliżej go otaczająca. Żyje i działa od lat 55 w samym sercu Wielkopolskiego Parku Narodowego. Nie tylko fotografuje, nagrywa także głosy rodzimych ptaków. Głos puszczyka na taśmie to nie lada zdobycz. Tego ptaka nosi w herbie miejsce jego życia, Puszczykowo. Uważa je za najpiękniejsze na ziemi. A świata widział wiele, jak o tym mówią pamiątki. Wielkie wrażenie zrobiła na nim Brazylia. Był tam w roku 1929. Antoni Wiśniewski wyruszył na tę wyprawę w charakterze myśliwego, zoologa, preparatora i fotografa. Była to jednocześnie pierwsza egzotyczna wyprawa Arkadego Fiedlera, któremu towarzyszył. Celem ekspedycji zorganizowanej przez pisarza było m.in. zgromadzenie zbiorów fauny egzotycznej dla polskich muzeów przyrodniczych. Było to olbrzymie polowanie. Plon w postaci 2000 okazów zoologicznych preparowano na miejscu, w sercu brazylijskiej puszczy. I te bezkrwawe łowy pan Antoni uprawia po dzień dzisiejszy. Posiadł przy tym dogłębną znajomość świata roślin i zwierząt. Ta unikalna dokumentacja fotograficzna to dzieło wielu lat.
Podczas tej podróży brazylijskiej napatrzyłem się przez śmiercionośną muszkę mojej dubeltówki tyle, że właściwie tyle namordowałem tych zwierząt, tych ptaków, że postanowiłem jakoś przestawić się. I przestawiłem się na bezkrwawe łowy, także odstawiłem tą śmiercionośną broń i poluję od ten czas aparatem fotograficznym. Ptaki to były moim ulubionym obiektem. Ja uważam się za ornitologa i lubiałem ptaki i lubię ptaki. Chociaż